Panie trenerze, co dzisiaj robimy? Może gramy w gałę? Oj nie, nie, Oskarku, żadnej gały. Dzisiaj popracujemy nad twoim skłonem w przód. Co? Rozciąganie? Najgorzej, ja jestem dobrze rozciągnięty, nie potrzebuję tego. Tak? To zrób skłon w przód. No problem, trenerze. Dobrze? Wiesz co, Oskar, szału nie ma z tą twoją mobilnością, ale nie martw się, 15 minut tych ćwiczeń i twój skłon będzie znacznie lepszy. Zobaczysz. Najpierw kilka luźnych podskoków dla rozgrzewki, potem dynamiczne wymachy nogą prostą, najpierw lekko, potem nieco mocniej. Następnie rozciąganie łydki pod ścianą, tak po 30 sekund na nogę. Potem prostowanie nogi trzymając się za udo. To poprawi ruchomość grupy kulszowo-goleniowej. 10-15 ruchów na stronę z kilkusekundową pauzą w pełnym wyproście wystarczy. Im bliżej kolana trzymasz, tym nieco ciężej, ale też lepiej. Następnie kilka kocich grzbietów, aby rozruszać też prostowniki grzbietu. Ostatni etap to przejście z przysiadu do skłonu w przód. Najpierw ręce daleko przed sobą i wyprost, a potem stopniowo dłonie coraz bliżej i coraz bliżej. Gdy zrobi się ciężko, możesz na chwilę się zatrzymać i spokojnie prostować raz lewą, raz prawą nogę. Pamiętaj o oddychaniu i próbuj świadomie rozluźniać mięśnie. To nie ma być siłowe, tylko swobodne. Na koniec powtórz test. Ło, trenerze, jest progres! Brawo, chłopaku, nasze korki z WF-u dają pierwsze efekty. A was zapraszam tutaj częściej, to też się czegoś nauczycie.